Cześć! Witajcie w kolejnym teście. Dzisiaj na tapetę bierzemy sobie mikrofony. Mikrofony nie byle jakie, bo na U S B. Ze względu na to, że to jest troszeczkę bardziej uniwersalne rozwiązanie, bo taki mikrofon możecie zabrać ze sobą gdzieś, możecie, e, użyć go z laptopem bez żadnego problemu, bo są zasilane przez U S B. E, zanim zaczniemy, zapowiem Wam następny test. W następnym teście pojawią się słuchaweczki. Może tego tak dokładnie nie widać, bo tutaj z ostrością rzeczywiście jest śmiesznie. Są to słuchawki Creative, Creative Outlier Air wersja druga. Jak wiecie, mam, e, wersję Sport, która naprawdę fajnie działa, ale o tym później. Więc tak. Pomysł na test wpadł mi w zasadzie w momencie, w którym stwierdziłem, że muszę coś zrobić ze swoim mikrofonem, bo krawatówka, którą miałem, którą widzicie w tej chwili nie mam, e, sprawowała się średnio, nie pasował mi dźwięk. E, na U S B zdecydowałem się dlatego, żeby te mikrofony były w pewien sposób uniwersalne, ponieważ, e, córka akurat, e, zasuwa na wiolonczeli i też fajnie móc ją nagrywać w troszeczkę lepszej jakości niż zwyczajnym telefonem i tym kiepskim mikrofonem, jaki jest wbudowany w telefon. Więc tak, e, przejdźmy sobie do, mm, tego, jakie to mikrofony. Pierwszym mikrofonem jest Thronmax M-Drill One Pro, wersja, jak widać po zdjęciu, Jet Black. E, Drugą propozycją jest mikrofon S P C Gear S M dziewięćset. E, Trzecią propozycją natomiast jest, a w zasadzie miał być Superlux E dwieście pięć U. Dlaczego nie? Ano dlatego, że ten mikrofon szumi jak jasna cholera. E, mikrofony z reguły, no nie muszę ich ustawiać na maksa, ale staram się nagrywać z odległości około jednego metra, żeby po prostu też mikrofon mi tutaj nie wchodził w kadr. E, więc, y, ustawiając go nawet na osiemdziesiąt procent, on po prostu wydawał z siebie przykre dźwięki. Może dlatego na ostatnim nagraniu nie słyszeliście, ale ja słyszałem, ja wiem, więc zamiast, y, Superluxa przyszedł Novox N C jeden, który okazuje się, że jest też całkiem fajnym, e, całkiem fajną propozycją. Nie bez wad, ale o tym, e, będziemy mówić później. Więc tak, to jest zestaw Novoxa N C jeden. E, jak widzicie, w tym miejscu mamy, e, mocowanie tego mikrofonu. E, tu prawie palec mi wyszedł z <laughs> kadru. Tutaj macie sam mikrofon i oczywiście przewód. E, Przewód tego mikrofonu to jest kabel U S B A do U S B B, czyli taki ten z taką kwadratową, śmieszną końcówką. E, Ten uchwyt jest wkręcony w podstawę mikrofonu I tam też jest ten uchwyt, tak jakby ma z drugiej strony, mamy dwie możliwości, jest gwint pięć ósmych oraz trzy ósme. Ten trzy ósme to jest taki standardowy gwint mikrofonowy, ten pięć ósmych to jest taki naprawdę szeroki, wąskozwojowy gwint. On też jest gdzieś tam wykorzystywany w statywach mikrofonowych. Niestety nie wkręcicie tego w standardowy statyw, taki jak do aparatu fotograficznego. Zestaw trochę ubogi, szczerze mówiąc, tak jak tutaj widać na tym, nie ma nawet statywu i szczerze mówiąc musiałem trójnóg ukraść od Superluxa tymczasowo, żeby ten mikrofon tutaj mógł jakoś na zdjęciu funkcjonować, to zobaczycie później. Następny mikrofon to jest ten S P C Gear S M dziewięćset. Jak widzicie, zestaw całkiem bogaty, bo jest i koszyk, który trzyma ten mikrofon. Jest statyw taki na wysięgniku, gdzie ten mikrofon jest, gdzie jest zintegrowany kabel, przewód U S B, oczywiście też U S B A do U S B B, czyli ten kwadratowy. Oczywiście widzicie sam mikrofon i tutaj jeszcze w tym największym, praktycznie w prawym górnym rogu widać taki uchwyt, który się przymocowuje do biurka. Pod spodem jest jeszcze pop filtr. Pop filtr to jest taka, takie, takie urządzonko proste, które pomaga Wam wygłuszyć głoski tak zwane wybuchowe, czyli P, B, w momencie, kiedy mówicie bezpośrednio do mikrofonu, kiedy nagrywacie bardzo blisko, z odległości dziesięć centymetrów, taki pop filtr jest praktycznie niezbędny, bo no, po prostu mikrofon będzie w tym momencie e, dziwnie brzmiał. Ostatnią propozycją e, to jest ten właśnie Thronmax e, M-Drill One Pro Color Jet Black. Śmieszna rzecz, bo taka przychodzi zawieszka w zestawie, e, że proszę nie przeszkadzać, że strefa ciszy, proszę, bo nagrywam. W zestawie jest, jak widać, mikrofon, całkiem fajnie zbudowany. I ten mikrofon ma kilka ustawień, o czym będę później też wspominał. Mikro-, mikrofon jest połączony z komputerem, łączy się z komputerem za pomocą kabla U S B do U S B C i ten drugi U S B C jest kątowy. Całkiem fajne rozwiązanie, powiem Wam, że naprawdę mm, miła rzecz. No i tak mi się wydaje, że ten właśnie ten, ten Thronmax jest takim najprzyjemniejszym w obyciu mikrofonem, ale również, jak wspomniałem wcześniej, nie jest to bez wad. Tutaj, jak widzicie, są te wszystkie trzy mikrofony obok siebie. W takim, w taki sposób nagrywałem testowe pliki, które będziecie mieli, do których linki będziecie mieli oczywiście w opisie pod, pod filmem. Te same parametry były systemowe, wszystkie trzy mikrofony były ustawione na sto procent wzmocnienia, wszystkie pracowały z maksymalną wydajnością, tylko i wyłącznie Thronmax ma próbkowanie dziewięćdziesiąt sześć na dwadzieścia cztery, cała reszta ma czterdzieści osiem na szesnaście, ale powiem Wam szczerze, tego w dźwięku praktycznie nie słychać. Thronmax oczywiście, tak jak wspomniałem, ma możliwość nagrywania w kilku trybach, które się przełącza tym przyciskiem, który widzicie Mniej więcej, kiedy mój palec wyjdzie z kadru, dobra, tutaj mniej więcej się go przełącza. Ten przycisk u góry, ponad tym przyciskiem do przełączania trybów, to jest przycisk, który wycisza mikrofon. Z tyłu macie regulację wzmocnienia, która działa tak sobie, szczerze mówiąc, bardzo, tak, bardzo dużych różnic nie zauważyłem, oraz regulacja y, głośności odsłuchu. Y, Thronmax jeszcze może nagrywać w sposób, w sposobie, w sposób kardioidalny. To jest taki, że z przodu zbiera fajnie dźwięk, z boków mniej, a z tyłu najmniej. Wyobraźcie sobie serce, które ma zaokrąglony ten szpiczasty dół i mniej więcej mówicie tak jakby właśnie od strony tego zaokrąglonego dołu. Jest też teoretycznie opcja nagrywania stereo, opcja nagrywania przód-tył oraz opcja nagrywania dźwięku dookulnego. Powiem szczerze, testowałem te opcje i różnice były bardzo niewielkie, więc jestem troszeczkę zdziwiony, jak ten mikrofon tak naprawdę działa, jakie ma bebechy, jakie ma wnętrza. Nie rozbierałem tego, więc nie wiem. Szczerze mówiąc i nie korci mnie, żeby, żeby to zrobić. Yy, zaraz będziemy słuchać, w zasadzie to będziecie słuchać, bo ja już słuchałem yy, próbek dźwięku ze wszystkich trzech tych mikrofonów. Na, na każdy mikrofon przypadnie po dziesięć sekund. Będziecie słuchać dwa razy całej serii. Na początku będzie Novox, potem będzie ten S P C, na samym końcu Thronmax. Tak jak mówiłem, dwa razy one przejdą sobie, jedne po drugiej. Będziecie widzieć od razu zdjęcia, który mikrofon odtwarza. Jedyne, co zrobiłem, to wyrównałem głośność wszystkich trzech mikrofonów. Czyli w programie Audacity akurat ustawiłem maksymalną głośność, taką bez zniekształceń, przy czym Thronmax był najgłośniejszy z tego wszystkiego i jego jako jedynego nie musiałem podbijać za bardzo, żeby uzyskać jakiś tam efekt. Co jeszcze? Aha, nie edytowałem tych nagrań w żaden inny sposób, oprócz przycinania ich i wyrównania poziomów głośności, tak żeby wam się przyjemnie słuchało. Tak więc przejdziemy sobie teraz, to zajmie minutę mniej więcej, bo trzy mikrofony po dziesięć sekund razy dwa mamy akurat sześćdziesiąt sekund. Jeżeli nie chcecie, to sobie przewincie. Tak więc zapraszam do odsłuchu. Test trzech mikrofonów. Od lewej jest to S P C Gear S M dziewięćset, następny to jest Thronmax M-Drill jeden Pro Jet Black i ostatni z nich Novox N C jeden. Mikrofony są oddalone ode mnie około metra. Za mikrofonami jest dźwiękochłonna pianka, po lewej, po prawej również, więc dźwięk nie powinien się odbijać. Przeczytam fragment książki Rafała Kosika o nazwie Różaniec. Swoją drogą polecam, bo fajna książka.
Nie spodziewał się tego. Liczył na grupę kilkunastu, może kilkudziesięciu osób, które wedrą się do twierdzy, przebiją przez strażę i uwolnią więźniów. Wszystkich więźniów, żeby zwiększyć chaos. Wówczas pozostałoby przedostanie się z Marysią do styku i otworzenie śluzy. No i oczywiście przekonanie jej, by zechciała z nim iść. Co by zrobił, gdyby na końcu odmówiła? Poszedłby bez niej? Tę część planu... Czy wam dało to jakąś odpowiedź? Powiem wam szczerze, ja miałem bardzo duży problem, żeby wybrać pomiędzy mikrofonem S P C Gear a Novoxem. Dla mnie te dwa mikrofony brzmią prawie że identycznie. Wybrałem jednakże Novoxa, ponieważ nie potrzebuję tego zestawu od S P C Gear. Jeżeli chcecie posłuchać pełnego, pełnych próbek w całości, tak jak mówiłem, w opisie pod filmem znajdziecie linki. Możecie sobie pobrać te pliki, to są pliki F L A C ustawione na maksymalną jakość, znacznie przewyższającą jakość nagrywania tych mikrofonów, więc powinno być ok. Tak jak mówiłem, wybrałem Novoxa N C jeden. Ten mikrofon ma najskromniejszy zestaw, ale Thronmax wydał mi się zbyt basowy. Próbowałem podbić ten dźwięk za pomocą equalizera w programie, którym nagrywam, czyli tym O B S, o czym oczywiście też będę później jeszcze mówił, bo będzie też jeden fajny film, o którym opowiem Wam przy okazji testowania tego zestawu. Tak czy inaczej, w equalizerze ustawiałem, bawiłem się, niestety nie doszedłem z Thronmaxem do porozumienia, poza tym trochę mnie zraził fakt, że próbowałem obczaić ten tryb stereo, czyli nagrywałem, e, nagrywałem dźwięk, e, mówiąc z lewej, z prawej strony mikrofonu, e, blisko albo daleko i ten dźwięk praktycznie cały czas brzmiał w obu słuchawkach, e, identycznie, nie zmieniał się praktycznie ani w jedną, ani w drugą stronę. Dlaczego nie S P C Gear, skoro tam mam piękny statyw, całe ramię, pop filtra i nie wiadomo co jeszcze? Dlatego, że te ramię w zasadzie nie jest jakiejś super jakości. Lepsze można kupić za pięćdziesiąt złotych na Allegro, więc de facto wychodzi mi na nawet lepiej, jakbym zostawił Novoxa. Sam koszyk do tłumienia tych wszystkich drgań i innych rzeczy wcale aż tak bardzo tych drgań nie wyciągał. W momencie, kiedy byście niechcący zahaczyli ręką o ramię, no sprężyny zaczynają grać jak, jak na gitarze, więc no to jest zupełnie bez sensu. A jakość jest praktycznie, praktycznie identyczna jak w tym Novoxie N C jeden. A jeżeli chodzi o statyw do Novoxa, ja coś kupię, tylko po prostu jeszcze muszę trochę przemyśleć, gdzie bym tak naprawdę ten mikrofon chciał zamocować, bo nagrywać będę jeszcze nie jeden film, na pewno będą też ujęcia ze stołu, na którym tutaj będę musiał się porozkładać, więc nie wiem, czy on będzie stać na stole, czy on będzie sobie wisiał gdzieś przymocowany. To wszystko jest do rozkminienia.
Tak więc Novox N C jeden zostaje jako mikrofon. Na nim ta cała recenzja, którą mam nadzieję wysłuchaliście do końca, była nagrywana. Ostateczna decyzja i tak zależy do, należy do Was. Jeżeli byście decydowali się na którykolwiek z tych mikrofonów, to no wybierajcie, który chcecie. Jeżeli nagrywacie podcasty, tak więc nie wiem, nie musi, nie musi być Was widać dobrze, no to Thronmax też się dobrze sprawi, bo on z bliska brzmi troszkę lepiej niż jakbyście chcieli nagrywać z odległości. Ten Novox, on brzmi całkiem normalnie. Jeżeli oczywiście podbijecie trochę niskie tony, bo on miał z kolei odwrotnie. Niskich miał za mało, wysokich miał za dużo. Thronmax miał niskich za dużo, wysokich miał za mało. Więc nic nie dało praktycznie podbijanie tego. Decydujcie, co wam się najbardziej podoba, który mikrofon was przekonał, który byście wybrali, albo który wy wybraliście, może ja czymś nie wiem. Wiem, że są jeszcze inne rozwiązania, mikrofony bez zasilania własnego, bez podłączenia do U S B, na X L R-ki, do których wymagane jest zasilanie czterdzieści osiem woltów, ale powiem wam szczerze, nie chcę mi się w to bawić. Może kiedyś w to zainwestuję, jak poczuję potrzebę przejścia gdzieś wyżej. Tak więc tyle. Co by więcej nie przedłużać, bo recenzja już trwa czternastą minutę prawie. Dzięki za wysłuchanie. Mam nadzieję, że wam się recenzja podobała. Do zobaczenia w następnej recenzji, którą będzie, którą będzie, którą będą sobą wypełniać słuchawki Creative Outlier Air wersja druga. Co ciekawe, użyczyła mi firma Creative. Wypożyczyła, nie dała na własność. Tak więc recenzja będzie bezstronna, bo kilka wad już znalazłem. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.